Zarzecki, 20-letni zawodnik, czwarty junior mistrzostw Polski z Torunia. Tor drugi Tomasz Golob, mistrz Polski juniorów, tor trzeci kask biały Piotr Świst i tuż przy bandzie 28-letni zawodnik Lwie serce do walki Piotr Pawlicki. Poszli idealnie równo. Zarzecki jest pierwszy, Pawlickiego wyraźnie wyrzuciło na zewnętrzną. Jednak proszę zobaczyć, jak idzie i już Świst jest za nim. A więc na prowadzeniu Andrzej Zarzecki. Teraz znakomita szarża Pawlickiego po zewnętrznej i już jest drugi. Fantastycznie on to robi. Pawlicki chyba będzie pierwszy. Nie, nie chcę jeszcze wyrokować. A jednak Pawlicki, co on robi? Znakomicie walczy ten chłopak. Widzieli Państwo, był czwarty na pierwszym łuku, a teraz już jest pierwszy. Cudownie. Cóż za bajeczna technika tego zawodnika. On to robi znakomicie, minął jak slalomowe tyczki wszystkich rywali. Coś pięknego. Taki zawodnik bardzo by się przydał w Sparcie Aspro. A na razie jest zawodnikiem drugoligowej Leszczyńskiej Unii. I proszę zobaczyć, jak powiększa przewagę. Płynie wręcz na swoim GM-ie. Nie daje szans rywalom, których dosłownie ośmieszył w tym wyścigu. Coś pięknego. Zwycięża Pawlicki. Drugi jest Zarzecki, a na miejscu trzecim Piotr Świst. Tomasz.